Siemano, siemano, kolejny dzień. Dzisiaj sobie pomyję sprzęty, przyczepy uszykuję, napompuję koła i zobaczę, czy tam jest w ogóle coś do uszczelnienia. Piankę kupiłem jakąś, ale zobaczymy, czy w ogóle jej użyję, bo w sumie woziliśmy zboża, to, to nie było nic trzeba yy, uszczelniać, ale to się zaraz okaże. No i wjeżdżamy tymi pershingami. Trzydziestka to jest jeszcze cała w pylnikach od pszenicy. Już tam się nie da siedzieć w ogóle. Nie wiem, czy pamiętacie, jak cały tego dziadostwa spuchłem. Więc muszę to wymyć. No i czekamy, no. Czekamy, czekamy na żniwa. Tylko trzydzieści trzy stopnie dzisiaj, więc jest idealna pogoda na mycie. Dobra, widzimy się za chwilę. Sobie najpierw zatankujemy. O panie. Ha, ha, ha. I to jeszcze. Siemano. Jedziemy z Frankiem się przejechać kawałek, żeby rozgrzać olej w skrzyni w moście, bo będziemy wymieniać jeszcze przed żniwami, bo trzeba by dolać. Tak sprawdziliśmy piątkę, to lepiej kupić kurde nowy i, i mieć święty spokój. Drzwi. Więc jedziemy kawałeczek. Były światła.
No.
Jazda na pełnej. Mamy pierwsze żniwa, nie wiem czy widać, jęczmień, zaczęli chłopaki kosić w końcu. Burzawa konkretna, myślę, że nawet i wczoraj był dobry, ale jutro jakieś tam burze delikatne zapowiadają, więc zaczęli kosić. No. Mają trochę tego. My sobie robimy kółeczko po wymianie orbitrolu. Kurde, kierownica stoi w miejscu. Tak jak powinno być. Dzisiaj dolałem trochę jeszcze płynu. Tam się musiało ułożyć chyba po tej wymianie. Więc yy, dolane jest tyle, ile powinno być. Kurde, aż by pasowało coś pociągać za sobą. Jakiś gruberka albo głęboszka. No.
No.
Ty to masz teraz jak królewicz tutaj. Jeszcze by ci się przydał stolik taki, nie? Żebyś miał stół i byś sobie tam mógł jeść. Tu będzie jeszcze jakiś kombajnik.
Nie wiem.
Kurde, jak gorąco, trzeba klimatyzację tu zakładać.
No.
Nie ma bata. Trzeba szukać jakiegoś od samochodu. Byłoby milusio.
Ale jak jesteś tutaj teraz się położył.
Wow, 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 położył. O, zaraz wypadniesz. <laughs> Kurde, na styk.
To już od trzydziestu, od trzydziestu zrobione.
I ten jest trochę wyższy chyba, nie? No to będzie, to będzie taki finał właśnie. Klucz mi wpadnie do bańki.
Te tabletki coś?
No dobra, mamy olej spuszczony. Dwa koreczki, faktycznie, tak jak pisaliście na grupie. Eee, myślałem, że jest jeden, ale zleciało trochę za mało oleju. Tu mamy część. Ja wiem, że i tak było ogólnie mniej oleju niż powinno być. Zdaję sobie z tego sprawę, bo miarka, miarka tak pokazywała. Tu mamy drugi baniaczek. A tak zostawimy już na weekend, niech sobie zlatuje. Dzisiaj mamy sobotę. Yy, w poniedziałek będzie olej. Tam osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt kipol yy, taki wleci. Yy, zdjęliśmy obciążnik. Zdjęliśmy obciążnik, bo jak byłem się przejechać kawałek, żeby rozgrzać trochę olej, no to kurde ten klocek yy, tak normalnie podnosił tył, że nie sądziłem, że aż yy, takie turbulencje będą, więc yy, zostawiamy, zostawiamy po prostu tutaj cały zaprzęg.
Do obciążnika. No i tak będziemy pewnie jeździć i do grubera będziemy i do agregatu zaczepiać, tylko agregat. <laughs> Agregat, do, do grubera i do agregatu będziemy zaczepiać ten obciążnik, a, a talerzówka. Do talerzówki miałem ciekawy pomysł. Jakby tutaj doczepić ten obciążnik na, y, normalnie na wieszaki, podnieść, talerzówkę doczepić do, y, talerzówkę doczepić do zaczepu dolnego, no bo ona tak będzie jeździła. No to w sumie jakbym podniósł wieszaki do góry, no to bym y, dociążenie kół miał konkret już taki. I tak się zastanawiam, czy tak nie zrobić czasem. Zobaczymy. Może jeszcze mi taki pomysł do głowy wpadnie. Żniwa, wtorek, środa. Tak mi się wydaje. Byłem w pszenicy. Jest praktycznie gotowa. Przynajmniej ta jedna. Tutaj jeszcze poezja będzie czekać. No dobra, ogólnie ciągniki, przyczepy, wszystko gotowe. Czekamy. Pogoda czterdzieści, nie no czterdzieści może nie, ale trzydzieści trzy, cztery stopnie to jak jest, to dojdzie momentalnie to wszystko. Szkoda. No ale nic się nie poradzi. Dobra, widzimy się przy wlewaniu oleju. Na razie, cześć. Siemano, siemano. Poniedziałek, ale nie rano. Czekajcie. Dojechał olej. Dojechał olej, będziemy wlewać korki gotowe. No i co? Trzeba się brać. Trzeba się brać do roboty, bo żniwa już tuż, tuż. Zaczęli pszenicę u nas kosić. Rzepaki z pokosów poschodziły, więc też pewnie będziemy coś zaraz myśleć na ten temat. Może, nie wiem kiedy w sumie. Zobaczymy. Dobra. Widzimy się za chwilę, poprzekręcam korki i wlewam olej. Sobie lejemy hipolek, hipolek. osiemdziesiąt, dwudziewięćdziesiąt, chyba tak, albo sześć. Tylko jak ja tutaj to wleję, powiedzcie mi. Nie ma opcji. Kurde, nie ma jak. Może z drugiej strony.
Ile on może mieć yy, zbiorników w tym New Hollandzie?
osiem ton trzysta.
Uuu.
osiem tysięcy trzysta litrów, no to tam praktycznie jest jeden do jeden z wodą. O, malinka.
Chodź, Wojciech, chodź.
No to będzie trochę głupie lanie, ale
Mało.
No dobra, oliwa wymieniona. Jeszcze sobie e, to sprawdzimy, ile jest. Wlaliśmy dwadzieścia litrów na razie. Ale zobaczcie w ogóle, jak mało tego oleju było. Tu jest może w sumie z dziesięć litrów? Mega mało, kurde. Że ja tego w ogóle wcześniej nie sprawdziłem, się teraz zacząłem dziwić, co ja się tak kręcę. Więc to dziwne. Tak nie powinno być. Jeszcze sobie tutaj odkręcę, żeby miał luźniej. O, dobra. I później przyjdę, to sprawdzę. Powiem wam, jaki mamy stan. Na razie tyle. No i dobra, sprawdziłem na miarce. dwadzieścia, no kawałek się przejechałem też, żeby to tam się rozeszło. Sprawdziłem na miarce dwadzieścia gdzieś trzy litry wlaliśmy. Mamy prawie podgórny stan. Jeszcze tylko jutro tak na spokojnie sobie sprawdzę rano, ale powinno już być dobrze. dwadzieścia trzy litry, a według mnie to, co spuściliśmy z niego, no to tam nie było dziesięć litrów. Ja pierdykam. Więc normalnie nas rzutem na taśmę tchnęło. Kurde, teraz by w pole poszedł, bez oleju by jeździł. Masakra. Dobrze, że wymienione. Mamy to z głowy. Jeszcze chyba tylko został nam w zwolnicach, ale w międzyczasie się wymieni. Jak go trochę rozgrzeje. Dobra, dzisiaj to tyle. Następny film ze żniw. Trzymajcie się, cześć.